Witamy. Kolejny odcinek troszkę inny niż chociaż już raz posiłkowaliśmy się właśnie książką Rozmowy na koniec wieku. I dzisiaj też chcielibyśmy troszeczkę porozmawiać na temat jednego z bohaterów tych wywiadów. Nawet nie chodzi o bohatera, tylko o to, o czym mówił w tym wywiadzie. Mówił to, dotyczy to osoby biskupa Tadeusza Pieronka i on mówił o ludzkim i boskim pomyśle na świat. Tak był zatytułowany tak brzmiał tytuł tych rozmowy pani Janowskiej i pana Muchackiego właśnie z biskupem Pieronkiem. No nie dziwi tu, jeżeli biskup, no to ma wgląd zarówno w boski, jak i w ludzki pomysł na świat. Może zaczniemy tu od cytatu, od właśnie co biskup Pieronek mówi. Z perspektywy lat widzę, że proces, który dotknął katolicyzm zachodni, polegał na zamazaniu pojęcia grzechu. To w nawiązaniu pewno do tego naszego poprzedniego odcinka, czy jednego z poprzednich o tej, nie o zdradzie, tylko o zgorszeniu.
Zgorszeniu? A.
Polegał na zamazaniu pojęcia grzechu, pojęcia zła. Człowiek chciał sam decydować o tym, co dobre, a co złe. To jest rzecz niebezpieczna, nie tylko w życiu kościelnym, ale także w społecznym. Tutaj później mówi biskup Pieronek o cywilizacji śmierci.
Mhm.
Co na ten temat? Jakbyśmy się do tego odnieśli? No już się trochę odnosiliśmy do tego właśnie w tym odcinku o zgorszeniu. Ale co byśmy tu na ten temat teraz powiedzieli?
No moje przemyślenia są podobne, bo tam no to pojęcie cywilizacji śmierci, no chyba ukute przez Jana Pawła II, jeśli się nie mylę, nie?
Mhm. Tak mi się zdaje. No właśnie chciałem to powiedzieć, ale...
Bo to nie wiem, czy to było jego autorskie, no w każdym razie on to najczęściej na ustach miał, czy w jego kontekście się pojawia. Ale właśnie zidentyfikowanie tego problemu współczesności, no to myślę jest trafne. No to, że człowiek próbuje o wszystkim decydować i wszystko regulować. No były już, to jest stały problem.
Czyli ma jakiś pomysł, zawiązując do tematu tej rozmowy, tak?
No, mi się wydaje, że to jest taki...
Pomysł ludzki na świat. Jaki jest właśnie pomysł ludzki na świat? Co na ten temat?
Mi się wydaje, że ten ludzki pomysł jest zawsze gorszy niż ten boski, nie?
Boski.
I każda próba się kończy no naprawdę dramatycznie, nie? Bo to takie koncepcje uporządkowania świata od A do Z, no to raz, że się kojarzą z totalitaryzmami XX wieku, ale to jest taka No, taki pomysł, no pomysł, samo, no w ogóle to pragnienie uregulowania wszystkiego to jest coś, co ludzkości towarzyszy.
Mhm. Tak. No, to tak, ale to jeszcze pragnienie, myślę, że w totalitaryzmach to ma jeszcze to ma coś wspólnego z boskim pomysłem, bo to jest bardzo szeroko zakrojone, nie? Że my zmienimy wszystko wtedy, nie? Te rewolucje, które chcą zmieść wszystko do korzenia, do trzeciego pokolenia.
No nowy pomysł na świat, na człowieka, homo sovieticus i tak dalej, no żeby człowieka w ogóle przekuć.
Tak. Mhm. Zupełnie coś nowego, ale jakby za bardzo z tego nic nie wychodzi, nie? Ten człowiek jest zawsze...
No właśnie o tym mówię, że zostaje wtedy ruina tak najczęściej i popioły po tych zabiegach właśnie, żeby próbować wszystko uporządkować od nowa.
Mhm, mhm. To nie zawsze, no. Mhm,
A tu biskup Pieronek takie podejście, no niestety swojej kopii nie zabrałem, ale on właśnie w bliskości natury, tak?
mhm. Skorzystać.
Tego, co, żeby szukać tego, co naturalne.
Tak, bo tam on na początku mówi, ja tu już przy końcu tego artykułu jestem, bo tam było właśnie nawiązanie do tego, jak na człowieka wpływa natura. Z tym, że tu bym troszeczkę, jeżeli chodzi o prawa naturalne, tu później jest coś innego. Ojej, gdzie to jest?
No to
Tu mamy o właśnie stwarzaniu świata według własnej myśli, że to jest ideologia.
może ja coś poszukam sobie czegoś.
A czy prawa naturalne można utożsamić właśnie z tym boskim pomysłem na świat? Grzesiu, jesteś tak blisko, jesteś blisko tych przyrody, bardzo, bardzo, bardzo na nią zwracasz uwagę.
Grzesiu niech się tu wypowie. O.
Czy myślisz, że ten boski pomysł na świat można jakby zawrzeć w prawach przyrody? Dotyczących oczywiście też człowieka, no bo my też jesteśmy częścią przyrody. Co na ten temat?
Zapewne tak. Zapewne tak. W moim odczuciu też intuicyjnym jako jedność człowieka z całym światem.
Aha.
Poczucie jedności, nie
No tylko, że człowiek stworzył cywilizację, nie? Czy cywilizacja jest czymś jakby stojącym naprzeciw, no czyńcie sobie ziemię poddaną. Wiadomo, że teraz to przybiera, no nie wiem, czy nie ulegamy jakimś nawoływaniom zewsząd za bardzo, żeby zwracać na to uwagę, ale no widzimy to nawet tutaj niedaleko gdzieś o jakieś zniszczenie przyrody, nie? Że to nie jest tak, jak dawniej bywało, nie? Ta przyroda już nie jest taka obfita, czy...
technologie, tak, i cywilizacja już teraz przez ostatnie 200 lat pewnie dokonała wielkiego spustoszenia, dając nam za to pewnie więcej czasu i bardziej wygodne życie.
No właśnie. Mhm.
Ale ja chciałbym się jeszcze odnieść do słów biskupa Pieronka o tym, że Tam było, jak czytałeś, że to my decydujemy. Człowiek tak?
Tak. Człowiek, no.
Człowiek chce w każdym bądź decydować.
Chce.
Wyciągnął łapczywie tak swoją dłoń po to, żeby decydować, co jest dobre, a co jest złe, ale chyba nie mamy wyjścia, bo to kto ma za nas decydować, jak nie my?
Mhm. Tak.
No to my.
Mhm, mhm.
Bo przynajmniej wydaje nam się, że wiemy, jak mamy postępować, tak? Prawo moralne jest w nas.
No właśnie, czy jest w nas, nie? No, czy my go nie zagłuszamy, tak? Czy ta technologia już tu...
Czy ono, znaczy tu już w ogóle mówimy o tym, czy istnieje, bo prawo naturalne właśnie zakłada, że są kategorie, o których nam decydować nie wolno, że są dobra dane z natury ustanowione jak niezbywalna godność człowieka, także nie można ci odebrać tego, że jesteś człowiekiem, nie można cię zezwierzęcić, potraktować w tak nieludzki sposób jak Auschwitz i tak dalej.
Tak, że one są z góry jakby ustalone, no. Mhm.
No, że nie mamy prawa decydować o tym, czy drugi człowiek właśnie ma tę godność ludzką, czy nie. No to bo o takich codziennych sprawach wiadomo, no są, no wszystkiego nie uregulujemy w taki sposób, żebyśmy mieli jasność, że to zawsze wybrać, to tylko podręcznik otworzyć i tutaj alfabetycznie znaleźć problem, który nas w życiu spotkał i rozstrzygnąć, co jest dobre, co złe.
Po prostu nie ma innej odpowiedzi, ma i tyle. Mhm, mhm.
Ale no chyba są takie kategorie, o których no, dyskutować w ogóle nie mamy prawa.
Tak?
No nie wiem, no, czy, <laughs>
Nie wiem, ja...
No na przykład życie ludzkie, bo tu Pieronek mówi właśnie z jednej strony o aborcji, z drugiej o eutanazji.
O życie.
Że teraz, no jest to związane na pewno z postępem technicznym, że można to teraz jakoś zrobić, ale czy...
no to jest właśnie problem nawet decydowania o tym, czy no, jak dotąd w naszym porządku prawnym no nie można popełnić samobójstwa, bo życie jest na tyle chronioną wartością, tak, że nie mamy prawa zdecydować o tym, czy to życie zakończyć.
Mhm. Mhm.
No nie jest to już penalizowane jak kiedyś, bo kiedyś można było pójść za próbę samobójczą do karceru.
Tak?
No tak, to.
Albo po próbie trafić pod płot gdzieś, być pochowanym.
No właśnie, no. Może już tak nie idźmy tam w tę stronę, no ale no wydaje mi się, ja jestem, nie wydaje mi się, tylko jestem pewien tego, że są kategorie, po których rąk nie można wyciągać i
Mhm. Tylko czy, bo wrócę jeszcze do tego pytania, czy prawa przyrody ustanowione, no my wierzymy, że przez Boga idą jakby w parze z prawami, które człowiek ustanawia. Czy my możemy się powoływać na prawa właśnie natury, czy my jesteśmy jakby już nie chcę mówić, że ponad, ale obok tej natury.
no to, znaczy, no to musimy, ale musimy uważać na to pojęcie natury, a przyrody, nie? Bo to nieraz jest mylone tak w dyskusjach dotyczących właśnie sfery wiary, nieraz jest mi zarzucane, że ty byś chciał, żeby prawa natury kierowały, tak?
Mhm, mhm.
Czyli jak mnie w nodze tam drzazga wejdzie, to mam pozwolić, żeby ta noga mi gangrena zżarła, bo tak natura chce.
Tak.
No ale to nie o to chodzi, bo prawa naturalne to są te leżące w naturze człowieka, tak?
Bo tak natura chce. Aha.
Właśnie zaszczepione w duszy.
No właśnie, a no tak.
A prawa przyrody, czyli to, że silniejszy zeżre słabszego, to nie są prawa natury w tym W tym sensie, w którym my tu dyskutujemy, nie?
Aha.
No prawa przyrody, którym się przyroda rządzi, no tymi, no nieraz tutaj biskup Pieronek, nie mogę znaleźć cytatu, ale on na to odpowiada, że my mamy żyć w zgodzie z naturą, no ale prawa przyrody, no niestety mamy, to Pan Bóg dał nam polecenie czynić sobie ziemię poddaną, tak?
To.
I nie wszystkim prawom przyrody, no nie na wszystko musimy się godzić.
Czyli tu by się... Ale można mówić na przykład o prawach natury ludzkiej. Jest takie coś jak natura ludzka, pewnie jest, nie? Co my jakoś tam możemy określić to. Czy my możemy określić właśnie naturę ludzką?
No ja o tym prawie naturalnym, no to pamiętam z filozofii na studiach i to tego jestem akurat pewien, ale co do reszty, to tu kolega teolog może więcej powie.
Mhm, mhm,
Bo co do zgodności z naturą, to biskup Pieronek tutaj no, się odnosi do wsi, bo tu w tej rozmowie często jest pytane, bo on pochodził z Żywiecczyzny, z jakiejś małej wioski, tam się jego powołanie zrodziło i tu rozmówca z dużym zainteresowaniem go wypytywał, jak ten świat wsi wpłynął na niego, tak, jak to się odbiło na jego życiu.
mhm. No to tak, tak. Mhm, mhm, mhm.
I on tu mówi, że wieś jest ciągle jeszcze tą szczęśliwszą częścią społeczeństwa, która jest bliżej natury. No pamiętajmy, że to jest pod koniec lat 90., gdzie rzeczywiście jeszcze wieś inaczej wyglądała.
No to jeszcze wtedy mógł tak powiedzieć, ja nie wiem jak teraz, bo teraz to...
Ten <clears throat> rytm natury jest związany, ten rytm wsi jest związany z naturą, także z naturą ludzką. O, może to jest odpowiedź na twoje pytanie.
A właśnie. Czyli natura swoją drogą, ale natura ludzka też to coś takiego jest.
Tak.
Jakiś conditio humana, czy coś.
O, to już widzę.
Jak to?
No ta teologia daje o sobie znać. To.
No chciałeś teologię, to masz.
<laughs>
Chociaż nie wiem, czy to teologia.
Miasto niesie więcej konstrukcji ludzkich. Rytm fabryczny, rytm urzędniczy, rytm rozkładów jazdy i tak dalej. Trzeba zachować jak najwięcej tego, co jest w nas normalne, czyli pewnie naturalne, i raczej takie konstruować porządki, które byłyby dostosowane do natury, a nie przeciwstawiały się jej.
Mhm.
No, myślę, że to ogólnie rzecz biorąc taka zdrowa diagnoza. No nieraz się podnosi taką kwestię zmiany czasu, która jest właśnie związana z rytmem fabrycznym.
Tak.
Zmiany czasu mam na myśli z zimowego na letni i odwrotnie.
A, no tak. Tak. I odwrotnie.
Że to było spowodowane tak tym gospodarką światła, powiedzmy tak, żeby było dostatecznie jasno w halach produkcyjnych.
Mhm. Mhm, mhm.
No a dzisiaj się podnosi, że to jest wbrew naturze człowieka przestawiać swój rytm jakiś dobowy 2 razy do roku, nie? Więc może to jest ten moment, w którym poszliśmy za daleko w ingerencji w jakąś naturę, tak?
Myślę, że my ogólnie rzecz biorąc poszliśmy za daleko w ingerencji w naturę, bo nie mówię o tym, że niszczymy jakoś naturę tu na różne sposoby, ale często właśnie działamy wbrew człowieczej naturze też już jakby się Mówiąc tylko o naturze człowieka, bo już tu sobie...
Oddaję, bo A jeszcze nie chcę dominować, ale już tak mi się aż chce powiedzieć, bo no, ochrona natury to jedno, bo tak jak ja pamiętam moje lata szkolne, to ta ekologia miała taką zdrową postać bardzo, że jeżeli chodzi o dbanie o przyrodę, właśnie nie niszczenie czegoś, jeżeli to nie jest konieczne i tak dalej.
Mhm.
No ale teraz widzę inne niebezpieczeństwo, że ta prawa przyrody zaczną zagrażać tym prawom niezbywalnym ludzkim, bo nieraz ochrona tego porządku naturalnego, mówię o przyrodniczym, będzie ważniejsza niż na przykład to, że człowiek nie ma się czym ogrzać w domu, tak?
Mhm.
No to jednak, no wydaje mi się, że hierarchia powinna być tu jasna, nie?
No nie wiadomo, czy do tego dojdzie, ale no...
No ale to tak trochę zmierza, no i ograniczenie, no nieraz na takie nierealistyczne propozycje ograniczenia zużycia paliw kopalnych, tak, no mówimy tu w naszym wschodnioeuropejskim świecie, tak, gdzie no to się dalej wydaje no odległe jak jakieś loty w kosmos gdzieś tu z Kujaw, no, <laughs> wycieczkowe, no.
Aha. Mhm. No, o, to bardzo odległe. Chyba bardzo odległe.
Żebyśmy nie korzystali ani z gazu, ani z węgla tutaj, tak? No mówię o tym, że no po prostu takie nierealistyczne koncepcje, które no z ideowych powodów wynikają.
Właśnie, bo to są pewno, nie wiem, z czego to może ktoś się chce dorobić na tych różnych innych technikach grzewczych, czy zapewne tak, nie?
Zapewne.
Więc to już jest coś tu nie tylko wbrew naturze, ale wbrew uczciwości chyba nawet, że coś tu jest lansowane, co nie ma nic wspólnego właśnie z naturą ogrzewania, bo może też coś takiego jest jak natura ogrzewania.
Nie wiem.
No nie będziemy tu wnikać, bo
Trzeba by zbadać. <laughs> Natura ogrzewania.
no, jakimś, no nie chodzi tu o ogrzewanie w naturalny lub nienaturalny sposób.
No ale niewątpliwie człowiek ma prawo do tego, żeby zimą nie zamarznąć. No, może inaczej, nie powinniśmy pozwolić, no, że nie chce zamarznąć, ale w takim filozoficznym sensie to nie powinniśmy pozwolić, żeby ktokolwiek zamarzł zimą, tak?
No tak, no tak. W naturze człowieka to może nawet leży, żeby nie zamarznąć. Mhm.
No, więc w tym sensie <laughs> prawa przyrody nie powinny dominować.
Aha.
No. Jeszcze coś tu odnalazłeś? Nie wiem.
Tu mówi biskup jeszcze o człowieku, który musi sięgnąć po światło, bo sam z siebie tego nie wykrzesze. No także, no to tu chodzi o ten, właśnie o ten boski porządek, nie?
No to bardzo, bardzo adekwatne.
Że no, czy my się do tego stosujemy, czy nie, no raczej tak troszkę nie za bardzo stosujemy, o ile, no już nie czas na to, żeby wnikać w to, jaki jest ten boski porządek, chociaż mamy przecież, nie wiem, wytyczne są właśnie dość jasne, w 10 punktach niekiedy nawet powiedziane, więc i to jest coś pewno z zewnątrz, człowiek sam tego nie wymyśli, a tylko jest jakby no, dobrze by było, żeby był jak to powiedzieć, wyrazicielem tego, czy...
Na ile się wytyczne są. Tak. No myśmy już dotykali tego problemu przy natchnieniu chyba, jak dyskutowaliśmy, że właśnie, że jest takie doświadczenie twórców wielkich, wielkich rzeczy, wielkich dzieł w sztuce, że to nie pochodzi bezpośrednio od nich, tak?
Mhm. A no właśnie, że coś przechodzi przez człowieka. Jak to Strawiński powiedział, tak. Aha. Mhm.
Że ta siła nie była siła twórcza tutaj, bo stwórcza to już może za dużo powiedziane.
No może za dużo. Aha.
Twórcza była, nie pochodziła z ich wnętrza, tylko gdzieś z zewnątrz, tak?
Mhm.
Nie zawsze to jest nazwane po imieniu, to znaczy nie zawsze Bogiem nazwane, ale nieraz jakimś absolutem, tak?
Mhm.
No w każdym razie, że ten człowiek sam z siebie faktycznie niewiele czasem, niewiele może wykrzesać.
No czyli, no może zakończmy to zdanym stwierdzeniem, że są rzeczy, o których się na świecie, i czy to fizjologom, czy filozofom się po prostu nie śniło i tyle.
Nie śniło.
No bo może, nie wiem, czy to brzmi optymistycznie, czy to zakłada jakąś niewiedzę człowieka.
Ciekawie.
W każdym razie ciekawie i myślę, że zestawienie tych, już sam temat tych rozmów, tej rozmowy z biskupem Pieronkiem na coś wskazuje, że mamy jakiś boski pomysł i ludzki na świat, że coś jest czemuś, nie wiem, czy przeciwstawione to jest dobre słowo, ale w każdym razie coś wynika z jednego, a coś wynika z drugiego.
Ciekawie.
Niestety z tego człowieczego nie zawsze dobrze to wynika. O czym mówiliśmy na początku rozmowy.
Czyli obydwa kierunki szły w parze.
O, to tak, to byśmy sobie życzyli tego.
No tak, tak.
W naszym życiu oczywiście też.
Jak najbardziej.
I w naszych rozmowach. A tą rozmowę kończymy. Nie mamy dzisiaj żadnych nawiązań, ani, bo to jest troszkę inny odcinek, właśnie taki komentujący rozmowy na koniec wieku.
No.
Więc żegnamy się bez limeryku, bez nawiązań do Strzelna. Dziękujemy.